Człowiek staje się tym, czego się obawia. Carl Jung. Widziałeś to już wcześniej. Mężczyzna wychodzi z restauracji sam, podczas gdy ona zostaje przy stoliku z przyjaciółkami. Jej oczy podążają za nim przez szybę, a w jej wzroku pojawia się coś, czego nie potrafiła nazwać. Coś, co chwilę wcześniej było nieobecne, gdy desperacko próbował zdobyć jej uwagę, opowiadając o swoich osiągnięciach, płacąc za jej drinka, śmiejąc się z jej żartów głośniej niż powinien. To jest moment, w którym większość mężczyzn popełnia najgorszą możliwą pomyłkę. Myślą, że przegrali. Ale prawda jest odwrotna. Kiedy przestajesz błagać o jej uwagę, kiedy odchodzisz z godnością zamiast lizać rany przy jej stopach, kiedy pokazujesz, że twoje życie nie kręci się wokół jej aprobaty, wtedy, w głębi jej nieświadomości, uruchamia się mechanizm starszy niż cywilizacja. Mechanizm, którego ona sama nie rozumie. Tęsknota. Ale ty tego nie widziałeś, prawda? Widziałeś tylko jej obojętność z wcześniejszego wieczoru. Pamiętasz tylko jej chłodne spojrzenia, wymówki, sposób, w jaki sprawdzała telefon podczas twojej opowieści. Widziałeś siebie jako nieudacznika, który znów został odrzucony przez kobietę, która jest poza twoją ligą. Żyjesz w złudzeniu, że problem leży w tobie, że nie jesteś wystarczająco przystojny, bogaty, dowcipny czy interesujący, że gdybyś tylko był kimś innym, ona by cię chciała. Więc próbujesz bardziej. Dzwonisz następnego dnia, wysyłasz wiadomości, zapraszasz ją ponownie, pokazujesz jej, jak bardzo jej potrzebujesz. I z każdym desperackim gestem, z każdą próbą udowodnienia swojej wartości, potwierdzasz w jej umyśle jedno, że jesteś mężczyzną, który nie zna własnej wartości. Ale oto paradoks, którego nie rozumiesz. W momencie, gdy wyszedłeś sam z tej restauracji, gdy nie błagałeś o kolejną szansę, gdy nie próbowałeś ratować sytuacji, w tym momencie stałeś się dla niej kimś zupełnie innym. Stałeś się mężczyzną, który ma gdzie iść bez niej. To jest coś, czego większość kobiet doświadcza rzadko w dzisiejszych czasach. Żyjemy w erze mężczyzn, którzy błagają o uwagę, którzy zginają się w kształt litery C przed każdą kobietą, która okaże im odrobinę zainteresowania. Mężczyzn, którzy zdefiniowali swoją wartość przez pryzmat kobiecego spojrzenia. I nagle pojawia się mężczyzna, który odchodzi. W jej nieświadomości uruchamia się alarm. Czekaj, on odchodzi? Bez proszenia o mój numer? Bez próby ratowania sytuacji? Bez pokazania mi, jak bardzo mnie potrzebuje. To jest moment, w którym jej umysł zaczyna zadawać pytania, których nie zadawała od lat. Kim jest ten mężczyzna? Co ma w swoim życiu, że moja obecność nie jest dla niego najważniejsza na świecie? Jakie kobiety go otaczają, skoro nie walczy o mnie?
Ale ty tego nie wiesz. Ty siedzisz w domu, analizując każde słowo z tego wieczoru, zastanawiając się, co robiłeś źle. Tworzysz scenariusze w głowie. Może powinienem był powiedzieć coś innego, może powinienem był się ubrać lepiej, może powinienem był zapłacić za cały stół. Podczas gdy ona po raz pierwszy od miesięcy myśli o mężczyźnie, który jej nie błagał. Paradoks męskiej natury polega na tym, że im bardziej pragniesz być chciany, tym mniej pożądany się stajesz. Im bardziej pokazujesz kobiecie, że jest centrum twojego wszechświata, tym bardziej traci ona szacunek do twojego wszechświata. Ona nie chce być twoim światem. Ona chce być wybrana przez mężczyznę, który ma już swój świat. To jest różnica między błaganiem a wyborem, między desperacją a suwerennością, między mężczyzną, który prosi o pozwolenie na istnienie w jej życiu, a mężczyzną, który zaprasza ją do swojego. Gdy wyszedłeś sam z tej restauracji, nieświadomie uruchomiłeś w jej umyśle najbardziej pierwotny z wszystkich mechanizmów – lęk przed stratą czegoś wartościowego. Ale straciłeś tę przewagę w momencie, gdy zacząłeś myśleć jak ofiara zamiast jak myśliwy. Każda kobieta nosi w sobie starożytną mądrość. Potrafi rozróżnić mężczyznę, który zna swoją wartość, od mężczyzny, który jej szuka w jej oczach. I ta mądrość jest bezlitosna. Jeśli czujesz, że właśnie opisałem twój ból, ten moment, gdy odchodzisz, czując się pokonany, podczas gdy ona po raz pierwszy zaczyna cię dostrzegać, nie odkładaj tego. Zasubskrybuj teraz, bo w kolejnych minutach pokażę ci mechanizm, który sprawił, że po twoim odejściu jej umysł zaczął pracować na twoją korzyść, choć ty o tym nie wiesz. Żeby zrozumieć, co dzieje się w kobiecym umyśle, gdy mężczyzna odchodzi z godnością, musisz najpierw zrozumieć, jak działa jej system wartościowania. To nie jest system, który powstał wczoraj. To jest program zapisany w jej DNA przez miliony lat ewolucji. Kobieta nie może się zakochać w mężczyźnie, którego nie szanuje. I nie może szanować mężczyzny, który nie szanuje siebie. Gdy błagasz o jej uwagę, gdy pokazujesz desperację, gdy twoje szczęście zależy od jej reakcji, komunikujesz jej na poziomie podświadomym, że ty sam nie uważasz siebie za wartościowego. Jeśli ty nie wierzysz w swoją wartość, dlaczego ona miałaby w nią uwierzyć? Carl Jung mówił o projekcji, gdy odrzucamy części siebie, które uważamy za nieakceptowalne i widzimy je w innych ludziach. Gdy desperacko szukasz walidacji w kobiecych oczach, projektujesz na nią swoją własną nienawiść do siebie. Ona to czuje.
I instynktownie się od tego oddala. Ale gdy wychodzisz sam, gdy twoja wartość nie zależy od jej reakcji, dzieje się coś fundamentalnie innego. Po raz pierwszy widzisz siebie takim, jakim naprawdę jesteś. Mężczyzną, który ma wybór. Joe Dispenza tłumaczy, że nasze emocje to energia w ruchu, a nasze myśli to język, którym się komunikujemy z polem kwantowym. Gdy żyjesz w stanie desperacji i potrzeby, wysyłasz do wszechświata sygnał: jestem niekompletny, potrzebuję kogoś, żeby mnie uzupełnić. I wszechświat ci na to odpowiada, przyciągając sytuacje, które potwierdzają tę wiarę. Ale gdy odchodzisz z mocą, gdy twoja energia komunikuje: jestem kompletny, mam dokąd iść, mam cel wyższy niż zdobycie tej kobiety, wysyłasz zupełnie inny sygnał. I ona to odbiera. W momencie twojego odejścia jej umysł przechodził przez kilka faz, których nie była świadoma. Pierwsza faza – szok. Czekaj, co się właśnie stało? Dlaczego on nie próbuje dalej? Druga faza – ciekawość. Kim jest ten mężczyzna, że nie potrzebuje mojej aprobaty? Trzecia faza – projekcja wartości. Jeśli on nie błaga o moją uwagę, musi mieć dostęp do czegoś lepszego. Czwarta faza – tęsknota. Co tracę, pozwalając mu odejść? To jest mechanizm, którego większość mężczyzn nigdy nie zrozumie, bo są zbyt zajęci próbowaniem, zbyt zajęci udowadnianiem, zbyt zajęci błaganiem. Kobieta chce mężczyzny, którego inne kobiety chcą, ale który wybierają. Nie mężczyzny, który błaga każdą kobietę, żeby go wybrała. W polskiej kulturze mamy powiedzenie: co za darmo, to za nic. Twoja dostępność, twoja desperacja, twoje błaganie, to wszystko komunikuje jej, że jesteś za darmo. A co jest za darmo, nie ma wartości. Gdy wyszedłeś z restauracji, stałeś się rzadki. Stałeś się wyzwaniem, stałeś się pytaniem, na które ona nie znała odpowiedzi. I kobiecy umysł nie znosi niewiadomych. Przez następne dni jej podświadomość będzie pracować nad rozwiązaniem zagadki. Kim był ten mężczyzna? Będzie odtwarzać w pamięci każdy szczegół waszej interakcji, szukając wskazówek. Będzie porównywać cię z innymi mężczyznami, którzy błagali o jej uwagę. A porównanie wypadnie na twoją korzyść. Nie dlatego, że byłeś lepszy, ale dlatego, że zachowałeś się inaczej. Jeżeli w tej chwili zaczynasz rozumieć, że to nie ona była źródłem twojego cierpienia, ale twoja reakcja na jej obojętność, napisz w komentarzu suwerenność. Potem zasubskrybuj, bo to dopiero początek tej transformacji.
Jung mówił o cieniu, tej części nas, którą ukrywamy przed światem i przed sobą. Twój cień to nie twoje słabości, to twoja moc, którą się boisz pokazać. Twoja moc to nie twoja potrzeba bycia kochanym. To twoja zdolność do odejścia od kogoś, kto nie docenia twojej obecności. Większość mężczyzn żyje w lęku przed odrzuceniem, ale lęk przed odrzuceniem to w rzeczywistości lęk przed wolnością, bo gdy nie boisz się odrzucenia, stajesz się wolny. Wolny do wybierania, wolny do odchodzenia, wolny do bycia sobą bez przepraszania. I ta wolność jest nieodparcie atrakcyjna. Gdy wyszedłeś z restauracji po raz pierwszy w całym wieczorze, byłeś autentyczny. Nie próbowałeś jej zaimponować. Nie udawałeś kogoś innego. Nie liczyłeś na jej reakcję. Po prostu byłeś mężczyzną, który ma gdzie iść. I ten mężczyzna, autentyczny, suwerenny, nie trzęsący się o jej opinię, ten mężczyzna ją zaintrygował, bo w końcu spotkała kogoś, kto nie błaga o jej świat, kogoś, kto ma swój. Teraz nadchodzi moment prawdy. Moment, w którym przestajesz być mężczyzną, który reaguje na kobiety, a stajesz się mężczyzną, który tworzy sytuację. Różnica między tymi dwoma to różnica między chłopcem a mężczyzną. Gdy już zrozumiałeś mechanizm, gdy widzisz, jak twoje odejście uruchomiło w jej umyśle proces, którego ona sama nie kontroluje, przed tobą otwiera się nowa rzeczywistość. Rzeczywistość, w której to ty dyktujesz tempo gry. Ale uwaga, to nie jest manipulacja. To jest przywrócenie naturalnego porządku. Przez dekady polski mężczyzna był uczony, że musi się starać o kobietę, że musi udowadniać swoją wartość, że musi konkurować z innymi mężczyznami o jej uwagę, że musi być dżentelmenem, co w praktyce oznacza: bądź miły, ustępuj, płać, uśmiechaj się, nie obrażaj, nie prowokuj, nie bądź sobą. To jest programowanie, które cię osłabia. W naturze nie ma czegoś takiego jak błagający samiec. Samiec, który błaga, nie reprodukuje się. Punkt. Natura jest bezlitosna dla słabości, ale natura nagradza moc. Gdy już zrozumiałeś, że twoja wartość nie zależy od jej reakcji, możesz zacząć działać z pozycji siły. I siła to nie agresja. Siła to spokój, który płynie z wiedzy o tym, kim jesteś. Wyobraź sobie, że tydzień po tym wieczorze spotykasz ją przypadkiem na ulicy. Większość mężczyzn zachowałaby się w jeden z dwóch sposób. Albo udawaliby, że jej nie widzą z zawstydzenia, albo rzucaliby się jej do nóg z przeprosinami i kolejnymi propozycjami. Ale ty nie jesteś już tym mężczyzną. Ty podchodzisz do niej spokojnie, patrzysz jej w oczy, uśmiechasz się lekko i mówisz: cześć, miło cię widzieć.
I nic więcej. Nie przepraszasz za tamten wieczór, nie tłumaczysz się, nie błagasz o kolejną szansę. Po prostu jesteś. W tej naturalności, w tym braku desperacji, ona widzi mężczyznę, którego nie potrafiła dostrzec wcześniej. Mężczyznę, który nie potrzebuje jej walidacji, żeby się dobrze czuć. I to ją fascynuje, bo przez ten tydzień myślała o tobie. Zastanawiała się, czy popełniła błąd. Porównywała cię z innymi mężczyznami, którzy próbowali zwrócić jej uwagę. I za każdym razem, gdy któryś z nich błagał o jej czas, widziała różnicę między nimi a tobą. Ty odszedłeś. Oni błagają. Teraz, gdy stoisz przed nią, nie błagając, nie przepraszając, nie próbując ratować tamtej sytuacji, potwierdzasz w jej umyśle, że jesteś inny, że masz coś, czego inni nie mają – suwerenność. To jest moment, w którym odwracasz całą dynamikę. To już nie ty starasz się jej spodobać. To ona zaczyna się zastanawiać, czy tobie się podoba. W polskich tradycjach mężczyzna był tym, który wybiera. To on decydował, którą kobietę poślubi. To on prowadził tańca. Somewhere along the way zapomnieliśmy tej prawdy. Zaczęliśmy wierzyć, że to kobiety wybierają, a mężczyźni mogą tylko liczyć na to, że zostaną wybrani. Ale to jest odwrócenie naturalnej hierarchii. Mężczyzna, który zna swoją wartość, nie czeka na wybór. On wybiera. Gdy stoisz przed nią teraz, ty już wybrałeś. Wybrałeś siebie. Wybrałeś swoją godność. Wybrałeś swoje życie nad błaganiem o miejsce w jej życiu. I ten wybór jest magnetyczny. Ona widzi w twoich oczach spokój, nie desperację, którą widziała tamtego wieczoru u stoika, nie potrzebę, która odpychała ją od każdego mężczyzny, który próbował ją zdobyć. Widzi mężczyznę, który ma gdzie iść bez niej i nagle chce iść z tobą, ale ty nie zapraszasz jej natychmiast. Ty nie wykorzystujesz tej sytuacji do odzyskania tego, co straciłeś. Ty po prostu jesteś obecny. Rozmawiasz z nią jak z człowiekiem, nie jak z nagrodą, którą chcesz wygrać. Po kilku minutach mówisz: miło było cię spotkać, życzę ci udanego dnia. I znów się odwracasz, żeby odejść. I znów widzisz w jej oczach coś, czego nie było tamtego wieczoru w restauracji. Chęć, żebyś został, ale tym razem to nie ty prosisz. Tym razem to ona zatrzymuje cię słowami: słuchaj, może moglibyśmy się kiedyś spotkać na kawie. I w tym momencie rozumiesz, że już nie jesteś tym samym mężczyzną, który błagał o jej uwagę.
Jesteś mężczyzną, o którego uwagę ona błaga. To jest moc suwerenności. Nie odgrywasz twardego do zdobycia. Po prostu jesteś mężczyzną, którego życie jest na tyle pełne, że jej obecność jest dodatkiem, a nie koniecznością. I ta różnica zmienia wszystko. Miesiąc później siedzisz w tej samej restauracji, ale tym razem nie jesteś sam. Ona siedzi naprzeciwko ciebie, a w jej oczach widzisz coś, czego nie było podczas tamtego pierwszego spotkania. Widzisz podziw, widzisz szacunek. Widzisz kobietę, która nie tylko cię chce, ale która cię wybiera każdego dnia na nowo. Co się zmieniło? Ty przestałeś błagać o miłość, a zacząłeś ją inspirować. Jung mówił, że stajemy się tym, czemu stawiamy opór. Przez lata stawiałeś opór odrzuceniu, więc stałeś się mężczyzną odrzucanym. Stawiałeś opór samotności, więc przyciągałeś kobiety, które cię opuszczały. Stawiałeś opór byciu niewystarczającym, więc zachowywałeś się jak ktoś niewystarczający. Ale gdy zacząłeś stawiać opór desperacji, gdy zacząłeś mówić nie własnej potrzebie błagania, stałeś się mężczyzną, którego potrzeby są już zaspokojone. I mężczyzna z zaspokojonym potrzebami jest nieprzewidywalny, jest ciekawy, jest rzadki. Teraz, gdy ona opowiada ci o swoim dniu, słuchasz jej z prawdziwym zainteresowaniem, ale nie z desperacją. Gdy wyraża opinię, z którą się nie zgadzasz, spokojnie przedstawiasz swój punkt widzenia, bez lęku, że ją stracisz. Gdy próbuje cię testować, a wszystkie kobiety testują, reagujesz z humorem i stanowczością, nie z uległością. Jesteś w końcu sobą. I ten siebie okazuje się być nieodparcie magnetyczny. Oto paradoks, którego nie rozumieją mężczyźni uwięzieni w desperacji. Im mniej potrzebujesz jej miłości, tym więcej miłości otrzymujesz. Im mniej błagasz o jej szacunek, tym więcej szacunku ci okazuje. Im mniej lękasz się jej odejścia, tym mocniej chce zostać. To nie jest gra, to jest natura. Kobieta potrzebuje czuć się bezpieczna z mężczyzną, ale bezpieczeństwo nie pochodzi z jego słabości, pochodzi z jego siły, nie z jego potrzeby, ale z jego pewności. Nie z jego strachu przed życiem bez niej, ale z jego zdolności do życia, pełnego życia z nią lub bez niej. Gdy patrzysz na nią teraz, widzisz kobietę, ale nie widzisz zbawienia. Widzisz partnerkę, ale nie widzisz guru. Widzisz miłość, ale nie widzisz uzależnienia. I ona to czuje. W twoich oczach widzi mężczyznę, który jej nie potrzebuje, ale który ją wybiera. A różnica między potrzebą a wyborem to różnica między więzieniem a wolnością.
Gdy potrzebujesz kogoś, stajesz się jego więźniem. Gdy wybierasz kogoś, stajesz się jego królem. Pamiętasz tamten wieczór, gdy wyszedłeś sam? Pamiętasz ból, zawód, poczucie porażki. Teraz rozumiesz, że to nie była porażka. To był najważniejszy krok w twoim życiu. Bo w momencie, gdy przestałeś błagać o miejsce przy jej stole, zacząłeś budować swój własny stół. I ten stół okazał się na tyle atrakcyjny, że ona sama zechciała przy nim usiąść. Joe Dispenza uczy, że aby zmienić swoją rzeczywistość, musisz zacząć myśleć i czuć jak osoba, którą chcesz się stać, zanim ta rzeczywistość się zmaterializuje. Tamtego wieczoru, gdy wyszedłeś z restauracji, zacząłeś myśleć i czuć jak mężczyzna suwerenny, zanim jeszcze nim zostałeś. I wszechświat odpowiedział, przysyłając ci dokładnie to, czego potrzebowałeś. Kobietę, która szanuje mężczyzn szanujących siebie. Dziś, gdy kończycie kolację i wychodzicie z restauracji razem, widzisz inne mężczyzn siedzących samotnie przy barze, wpatrujących się w swoje telefony, czekających na wiadomość od kobiety, która prawdopodobnie nie odpisze. Widzisz siebie sprzed miesięcy i czujesz współczucie, ale nie litość, bo rozumiesz, że każdy mężczyzna musi przejść przez swoją własną wędrówkę z desperacji do suwerenności. Nikt nie może mu jej podarować, musi ją sobie wywalczyć. Gdy idziecie ulicą, trzymając się za ręce, ona przysuwa się do ciebie bliżej. Nie dlatego, że się boi, ale dlatego, że czuje się bezpieczna obok mężczyzny, który nie boi się być sam. To jest najgłębszy sekret męskiej atrakcyjności. Kobiety zakochują się nie w mężczyznach, którzy ich potrzebują, ale w mężczyznach, którzy sami siebie mają. Gdy mężczyzna wyszedł sam, kobieta poczuła tęsknotę, której nie rozumiała. Ale ty już rozumiesz. To była tęsknota za mężczyzną prawdziwym. Za mężczyzną, który wie, kim jest, dokąd zmierza i który zaprasza ją do swojej podróży, ale nie błaga, żeby mu towarzyszyła. To jest moc, którą nosiłeś w sobie przez cały czas. Potrzebowałeś tylko odwagi, żeby z niej skorzystać. Teraz już wiesz, twoja największa siła nie leży w zdobywaniu kobiet, leży w byciu mężczyzną, którego kobiety chcą zdobyć.